Usiądź spokojnie.
Posłuchaj. Zobacz, czy ta runa nie mówi właśnie do ciebie. Ehwaz to ruch. Nie chaos, nie ucieczka. To zaufanie w drogę, którą już idziesz. To partnerstwo z sobą samym, z kimś obok, z życiem. To świadomość, że poruszasz się nie tylko w przestrzeni, ale i w duszy. Każdy krok to decyzja, każdy oddech to wybór. Nie musisz znać celu, by ruszyć. Nie musisz mieć gwarancji, by ufać. Ehwaz przypomina, że największa przemiana nie dzieje się na mecie, ale w podróży. W miejscu, gdzie zmieniasz tempo, gdzie pozwalasz sobie na niedoskonałość, gdzie rozumiesz, że droga sama w sobie ma znaczenie. Jeśli utknąłeś, rusz ciało, rusz myśl, rusz odwagę. Zrób mały krok, choćby symboliczny. Bo ta runa nie czeka na pewność. Ona jedzie na lojalności, na wzajemnym zaufaniu między tobą a tym, co niewidzialne. I może właśnie dziś to wystarczy, żeby ruszyć dalej.